Zapraszam na prezentację Mercedesa A-klasy z bardzo fajną historią. Dlaczego fajna historia? Już Wam tłumaczę. Samochód w jednej rodzinie od nowości z polskiej dystrybucji A sto pięćdziesiąt, czyli silnik benzynowy, bezproblemowa, wolnossąca jednostka benzynowa. Auto na chwilę obecną przejechało niecałe sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Nie ma zastrzeżeń co do stanu technicznego tego auta. Oczywiście standardowo udzielimy półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów. Jeżeli chodzi o wnętrze, jest również zadbane. Za chwileczkę powiem troszeczkę więcej na temat tego wyposażenia, ale myślę, że historia, stan wizualny oraz mechaniczny tego samochodu są naprawdę bardzo przyzwoite jak na rocznik tego auta. Sami zobaczcie, lakier naprawdę zadbany, wszystko jest tutaj na swoim miejscu ładne. Oczywiście nie będę tutaj czarował, że auto jest idealne, bo jeżeli podejdzie się do kilkunastoletniego samochodu, to zawsze gdzieś tam jakiś drobny mankament się znajdzie, ale sami musicie przyznać, że nawet na takich zbliżeniach nie widać tutaj większych uszczerbków. No i wnętrze sto procent potwierdza ten przebieg. Jak widzicie, na fotelach nie ma śladów zużycia. Kierownica nieobszywana, oryginalna, skórzana również bez śladów zużycia. Wszystkie elementy tutaj w środku na swoim miejscu, oczywiście sprawne. Tak naprawdę nie widać tutaj jakichś większych uszczerbków. Auto bardzo ładnie się prezentuje. Auto troszkę podwyższone, nie jest to co prawda S U V ani crossover, ale jeżeli ktoś szuka podwyższonego samochodu, to A-klasa może być naprawdę fajnym rozwiązaniem. Na wyposażenie mamy oczywiście klimatyzację, kolorowe radio, wielofunkcyjną kierownicę. Wszystkie szyby również otwierane elektrycznie. Zobaczcie, ile jest miejsca w tym samochodzie z tyłu. Naprawdę bardzo kompaktowy i myślę, że jak na swoje gabaryty przestronny samochód. Zaraz Wam pokażę jeszcze przestrzeń bagażową, podsufitka również w bardzo ładnym stanie. Bagażnik całkiem przyzwoity. Bardzo łatwo możecie sobie go powiększyć. Tam oczywiście te fotele można bardziej złożyć i w razie czego awaryjnie również coś większego przewieźć. Standardowo na ten samochód udzielimy półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów. Pomożemy również w uzyskaniu finansowania. Takie finansowanie nawet w ten sam dzień można otrzymać. Pro-, procedury uproszczone na oświadczenie. Możecie tego samego dnia wyjechać już tym autem bezpośrednio z finansowaniem. I pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski. Również w ten sposób ten samochód uzyskaliśmy do sprzedaży. Także jeżeli macie jakieś auto na sprzedaż, zapraszam do kontaktu, czy zostawić w rozliczeniu, czy z jakiegoś powodu na przykład ta klasa nie spełnia Waszych oczekiwań i chcecie sprzedać auto za gotówkę, również serdecznie zapraszam, bo takie usługi świadczymy już bardzo długo na terenie całej Polski.